Ale jeszcze go nie ma, to teraz przeprowadzimy bitewki.
O,
Jak on będzie, to wtedy, jak wtedy jak on będzie, to się rozłączy. Powiedz mi, co u ciebie.
a dodałabyś tu, a dodałabyś tu, to jest ten Dominik, co był na imprezie, tak?
Tak, tak, ale, ale czekaj, bo chyba go nie ma jeszcze.
O, super, jakby się pojawił, to jeszcze jakbyś go mogła dodać na chwilkę, jak ja będę.
A po co?
Bo chciałem się go zapytać, czemu nie zapłacił Sebastianowi Kaliszowi od paru miesięcy za koncert.
Nie, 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 nie pozwolę na, y, wiesz, na live gadać na temat Dominika w tym momencie nic, bo jak ty jesteś lojalny wobec Sebastiana, to ja będę lojalna wobec niego.
Dziękuję bardzo. To znaczy, to nie jest lojalność, że ktoś okradł kogoś.
Wiesz. Ja mam doświadczenie z Dominikiem, jeśli chodzi o współpracę i zawsze jest współpraca dopięta na ostatni guzik.
Dziękuję, Wioletta.
Uważam, że jeżeli chodzi o, mm, o wiesz, współpracę z nim i imprezy, to zawsze dużo starań dokłada do tego, żeby party było zawsze udane, nie?
O, fajnie.
Jakie ma pora, jakie ma porachunki, jakie ma porachunki y, z nim y, dokładnie, to nie wiem, albo no nie chcę mi.
To na przykład nie zapłaci komuś czy coś takiego, to na pewno wspiera imprezę. Ale czekaj, jakie to są, ale Klaudia, jakie to są porachunki, jeżeli on, jesteś przecież też koleżanką Sebastiana.
Nie, wiesz, wiem, wiem, ale każdy ma umowę, tak? Umowę. I no i tyle.
Jasne, Dobi, że możesz. No dobrze, ma umowę, z której Dominik się nie wywiązał.
Ma, mamy umowę, tak? Nie wiem. Ja, ze mną się zawsze wywiązuje, tak powiem.
Dobra, Myszko, nieważne, nie rozmawiajmy na ten temat. Powiedz, co tam u ciebie słychać.
Myślę, że nie ma. Wiesz co, powiem ci tak, nie będę tutaj mówiła już, bo tak jak mówię, Sebastian również y, balona ro, robi ludzi czasami i tak to jest. I co u mnie?
No ale nie na pieniądze, no nie oszukuję ludzi na pieniądze, to jest całkiem...
Masz, nie, no w ogóle, w ogóle, no masz rację, bo jak nie chodzi o pieniądze, to znaczy, że chodzi o coś innego. Że, no właśnie, właśnie, czyli chyba lepsza już byłaby ta kpina za pieniądze niż za darmo.
No Klaudia. Dziękuję, Klitura, dziękuję, Lidia, ale chodzi...
I co u mnie? Impreza była, no nie?
Nie, chodzi o to, że jeżeli się z kimś umawiasz na jakąś usługę i mu nie płacisz, to to jest oszustwo, które jest wykroczeniem przynajmniej.
No.
A jakby to, że Sebastian sobie żartuje, to to jest całkiem co innego.
Ja, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem jaką, jakie miał warunki umowy, wiesz?
No umówmy się, rozdzielajmy TikToka od rzeczywistości, tak?
Nie wiem.
Jakiś content od tego, że ktoś po prostu oszukał kogoś bezczelnie.
Ja się tam mniej więcej orientuję, o co chodzi, ale nie będziemy się publicznie o tym mówić. No, oni mają swoją,
Nie zapłacił mu pieniędzy Dominik.
oni mają swoją rozmowę i to powinni załatwić prywatnie, a nie, że takie rzeczy biznesowe poruszać na forum.
No tak, jeżeli tylko, że widzisz, tylko, że jest problem taki, że jeżeli on mu nie odpisuje w ogóle, żeby to załatwić prywatnie, to już się robi problematyczne trochę załatwienie tego prywatnie.
Znaczy, nie, nie wiem, ja, ja znam trochę inną wersję, no nie? Ale to nie nasza, nie nasza sprawa to jest. To nie nasza sprawa, wiesz?
Dokładnie, Myszko, opowiadaj, co u ciebie słychać.
No. Byłam ostatnio na, na imprezie, no nie? Izabeli Kisio-Skorupy.
Widziałem, widziałem pięknie, pięknie wyglądałaś, ten żagiel w ogóle, który miałaś na sobie, ślicznie.
<laughs> Dzięki. I powiem ci, że no, scena była moja, bo dużo śpiewałam za wszystkie czasy praktycznie.
Mega, mega się lubię pięknie bawić, bo ty ślicznie śpiewasz.
Także było Dziękuję bardzo. Także było bardzo fajnie, spontanicznie.
Naprawdę, ja w ogóle... Ja w ogóle nie wiedziałem, że ty na żywo, bo ja widziałem... O, widzicie? I jest super fan Tynia na przykład teraz. Tynia, napisz coś na czacie.
O właśnie, ja tu mam super fankę Anię. Tak, pisał super fan.
Serio pięknie wyglądasz w ogóle. Dziękuję, Wioletka. A powiedz mi na przykład, czy ty masz tę sukienkę, bo ja bym chciał, żebyś mi ją wysłała.
A po co się no? <laughs>
No tak, na pamiątkę.
No ona sporo, kosztowała trochę, więc jak mi dasz kasę, to ci wyślę.
Ile? Ile, ile, ile mam za nią zapłacić? Bo teraz właśnie mam taki wyjazd do lasu pod namiot, no i chciałem ją sobie wziąć.
<laughs> Pod namiot? Po co ci jaka sukienka, przepraszam bardzo, z, z, nie wiem, z cekinami na przykład pod namiot? Jakaś impreza będzie? <laughs>
No, w sensie jako namiot.
Po tej bicie kończymy rozmowę, dobra?
Dlaczego?
Po prostu dlatego.
Ale no,
Kochani, dobijcie punkty, dobijcie punkty, żebym wygrała chociaż tą bitwę, serio, proszę was.
nigdy się tak, nigdy się, nigdy się tak nie bawiłaś, że rozwieszałaś ubrania i robiłaś z nich po, jakąś bazę?
Wiesz co, ja marzę o tym, żebyś sobie wpieprzył namiot na ten łeb i przestał gadać w końcu. Może ty byś...
Klauduńku, przestań już tak, taka wrażliwa na ten, przecież żartuję.
Co, co, ty, co ty myślisz? Co ty myślisz, że najpierw mnie urazisz, a później powiesz, no, wszystko jest okej i zrobisz taką minę słodkiego psiaka i będzie wszystko w porządku, no nie? No.
Myszko. A ja w ogóle napisałem dla ciebie piosenkę.
No.
Mogę zaśpiewać?
Śpiewaj. Dzięki Monster Boy, Vicky Fine Finn.
Dobrze.
Ktoś...
<clears throat> Najpiękniejszy Klauduniek, wziąłem ją nad strumień.
Paulina.
Zbliżam się ustami, czy zrobić to umiem. Widzę, jak jest śliczna, wrażliwa i piękna. Jest niczym pralinka w oku klienta, który kupuje pralinki w sklepie ze słodyczami. Klaudia razem ze mną, Klauduńka jest z nami. Klaudii, Klaudii, w Klaudii zakochany. Każdy jest, który gardzi hejterami.
To niesamowity popis wokalny. Niesamowity popis, naprawdę.
Dziękuję. Dziękuję, Myszko. W ogóle też, wiesz, jakby komplement od takiej osoby jak ty jest dla mnie.
Mhm.
A co tam? Co tam, Sele?
Widzisz fajne cukierki. Nowe cukierki Dumle.
Dumle! Pamiętam dumle, jak...
No. O smaku, o smaku gruszki, słonego karmelu i cytryny. Pyszne będą, pyszne będą.
Mm. A co lubisz najbardziej z tych rzeczy? Gruszkę, słony karmel czy cytrynkę?
To myślę, że gruszka będzie najlepsza chyba w tych cukierkach.
Grucha jest mega, co? Dziękuję, Wioletka. Ja też lubię gruchę.
Nie, nie ma Dominika, nie ma.
Ale wolę brzoskwinki. Blablabla.
Wiem.
Ja tak robię, jak mam brzoskwinkę, to tak jak miałem tak. Blablabla.
Jami, dzięki.
Serio.
Dziękuję bardzo. Sylwia, za czapeczkę. Marta.
A ty lubisz tak, jak się tak ładnie
Wygrajmy, serio, serio, wygrajmy, to mówię.
Lubisz tak, Klaudunku?
Królowa jest tylko jedna. <laughs> O, dostałam.
O, i pomidorem w łeb królowej.
<laughs> Pomidorem. <laughs>
Pomidorem. Ej, jaki jest twój ulubiony makaron?
Dziękuję.
Z jakim, z jakim sosikiem lubisz tak makaron zeżreć?
Z jakim sosikiem? Wiesz, najbardziej lubię chyba ten taki gotowy makaron, co jest, Knorr, i on jest cztery sery aktualnie.
Cztery sery?
Hmm?
Ale nie, chodzi mi, czy bolognese, carbonara, jak cztery sery?
A, to carbonara. Carbonara jest najlepsza.
No, najbardziej kaloryczne. Też lubię bardzo. Trzy różyczki.
No.
A jadłaś kiedyś makaron z nutellą?
Kondzio, dzięki. Yy, nie, z nutellą nie. Co oni tak wyją dzisiaj? Jakieś syreny? Co tu się dzieje? Jakie zagrożenie jest?
A, bo ten, drony, ta, drony z Rosji atakują dzisiaj, na Wolbrom podobno, bo tam jest y, zakład taki, co produkują amunicję.
Mhm, na pewno.
No, nalot miał być dzisiaj.
Daga, dzięki za popular.
Kochani, razy trzymamy, razy trzymamy. Możemy wygrać. Ej, Klaudia,
Zrealizujmy, kochani, jakiś, jakiś cel tutaj, zrealizujmy któryś z nich. Walizka na przykład. O, walizka jest fajna. Na, w podróż po prostu.
dziękuję Daro.
Daga, dzięki. Kto tu jeszcze by sobie podziękować?
Dziękuję Daro. Popular. Jula. Ja oglądałem w ogóle, dziękuję Martusia, widziałem twój wywiad, jak mówiłaś, że chciałabyś być porwana przez arabskiego księcia.
No bo wiesz, ale w takim sensie, że ktoś jest zakochany we mnie, a nie, że ktoś mi na siłę bierze i mam robić to, co on chce, albo jestem niewolnicą. To takiego czegoś bym nie chciała, bo to oczywiste.
Tak, ale wiesz, że on by miał, że ty byś była na przykład jedną z kilku kobiet, bo oni tam tak mają. Dziękuję Ewciak za serducho drużynowe.
No wiem, znaczy wiesz, no ja byłam w Dubaju, byłam w innych krajach arabskich, mają jedną żonę większość z nich, no nie? Tam raz na pit się trafi ktoś, kto ma więcej, ale to rzadko, wbrew pozorom.
Dziękuję Julcia. No a tobie by na przykład nie przeszkadzało, żebyś była jedną z pięciu?
Ale wiesz, no teraz nie, nie myślę na ten temat, bo przecież nie mam nikogo takiego, nie? Ale tak tylko żartowaliśmy sobie pewnie.
Ja chcesz zostać moją dziewczyną?
<laughs>
Chcesz zostać moją dziewczyną z Wolbromia?
Nie.
Bo nie mam w Wolbromiu dziewczyny.
A bo rozumiem, że wszystkich innych miastach już masz. A no właśnie, przypomniałam sobie, że ty rozdajesz...
No, nie. Szczerze?
Przypomniałam, nie. Przypomniałam sobie, że ty rozdajesz swój materiał wszędzie, na każdym kontynencie, tak? A w Wolbromiu jeszcze nie masz dziewczyny i mam dobrą informację, nie będziesz jej miał i nie będziesz jej miał po prostu.
Jaki problem? Szczerze?
<laughs>
Na razie mam tak. Kraków, Katowice i mówię serio. Warszawa, Wrocław, ee, Poznań, mm, Limanowa oczywiście,
U mnie tak wyjął. Tak, no. A wszystkie inne miasta w Polsce, to co, nie masz?
ee, pod Warszawą. No nie, nie wszędzie jeszcze byłem, ale dużo mam. Ale one się zgadzają na to.
Kondzio. <laughs> Wiesz co, te, wiesz co, te syreny, tak żartując już.
Olsztyn.
Te syreny ostrzegają mnie przed tobą.
Stuttgart.
Każą mi uciekać.
Nie. Nie. Gdyby ostrzegały cię przede mną, to robiłyby tak.
Chcesz misia Haribo? Nie, to nie, czekaj. Ja to mam nie, ja mam Happy Cola, czyli Coca-Colę.
Ja ciebie, ciebie nic. Ej, a zróbmy...
Chcesz? Chcesz?
Dziękuję, Darek. Ej, a ty byś na przykład zgodziła się zrobić ze mną takie żelki hipcie? Dziękuję, pierożki. I byśmy takie malutkie klaudunki zrobili.
Nie. Nie, nie. Ja się, ja się zgodzę z tobą na zrobienie żelków baranów albo...
O, baranki i hipcie. I byśmy wspólnie, baranki by wyglądały jak ja, a hipcie jak ty.
Tak.
Ej, i by się tak trzymały za rączkę, bo są te takie misie Haribo, co się za rączkę trzymają. Kochani, mamy rękawice, możemy wygrać jeszcze.
A weź ty człowieku, weź ty człowieku da, <laughs> dalej ode mnie, ja nie chcę ciebie brać za rączkę żadną.
Pani, dziesięć sekund dodatkowe, pięćset punktów.
Wygrajmy to.
Nie pozwólmy wygrać złu.
Głupota nie może wygrać, głupota nie może wygrać. Picek, Harley, dzięki.
A jednak, Klauduńku, dawaj zagrajmy o wyzwanie. Słuchaj, jak, jak wygram, to wszystkie te żelki bierzesz i jesz naraz.
Udało się. Mhm.
A jak przegram, to co?
A ja tych żelków mam tutaj dosłownie, jeszcze mi zostało... Mm, dobrze mówię? Sześć sztuk chyba.
No to nie. To jak wygram, to robisz tak. Gu, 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 jak indyk.
Mam się rozłączyć?
Ale czemu?
Gburze?
Ale czemu, gburze? No mam zadanie po prostu.
Zadanie to ze szkole możesz od, od, odrobić.
To jest praca domowa, a nie zadanie.
Ty już pracę domową widział. Chyba w twojej szkole chorej umysłowych ludzi.
No to dobra, to tak.
Dobra, no.
A jak przegram, to co?
Jak przegrasz, to się możesz rozłączyć i zakończyć rozmowę. <laughs>
Dobra, kochani, czyli jak wygrywam, to Klaudusia robi tak, a jak przegrywam, to się rozłączamy. Także jedziemy. Ej, ale wiesz, co ci powiem tak szczerze? Dużo o tobie myślałem ostatnio.
Ja też dużo myślałam i wnioski wyciągnęłam. Marta Graszka, dziękuję.
Ale serio. Naprawdę. W sensie myślałem o takiej, która kobieta z TikToka jest taka najpiękniejsza, jeżeli chodzi o zarówno jakby tak zestawić ze sobą wnętrze i zewnętrze. I doszedłem do wniosku, że ty.
Tak, wiem. Hipcio o nazwie Klaudita, tak?
Ale hipcie jest słodkie. Jak te żelki Haribo.
Takie słodkie jak twoja dupa.
A,
Aneta, dzięki.
a chciałabyś ją skosztować? Dziękuję, Tynia, dziękuję, Marta.
Nie. Wolałabym chyba...
Serio?
<laughs> Weź, weź, chłopie.
Mówisz, że słodkie. Dziękuję, Karo. Ja myślałem, że ty jesteś taka, co lubi słodkie. Słuchajcie, jak wygramy, Klaudusia robi tak.
A co myślisz, że dla mnie to jest coś dziwnego? Tak się potrząsać po moich policzkach? Nie ma problemu.
A zrobisz tego, tego Indora? Gu, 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 gu. No dawaj, o Indora gramy.
Co, baran? Wiesz co, nie, ty zrób barana, ale wszyscy już tak wiedzą, że nim jesteś. To po co udowadniać?
Dziękuję, Nikolka, dziękuję, Patryk.
Koziołku, Matołku? Do Pacanowa powiedziałam i nie wracaj tu więcej.
Klauduśku, myszko, ale czemu ty mnie obrażasz? Dziękuję, Moralniak.
A ty myślisz, yy, szczurze, że mnie nie obrażasz między wierszami?
Dziękuję, Darek, ale weszło ładnie. Jak szczurze? Czemu do mnie mówisz szczurze, hipciu?
Bo jesteś taki toksyczny.
Toksyczne są kobry, a nie szczury.
Mhm. Co ty myślisz, że, co ty myślisz, że jak występowałeś w kultowej bajce, to jesteś lepszy?
Tak. Dziękuję, Moniczka. A ty myślisz, że jak grałaś bukę z Muminków, to jesteś gorsza?
Ale wiesz co, powiedz mi tak. Mm, nie wiem. Powiedz mi yy, tak. Yy, jak to jest możliwe, że z tych wszystkich koziołków i matołków w Pacanowie ty tak bardzo zaistniałeś na TikToku? Powiedz mi, czy to, nie wiem, ta kpina, ta drwina, to obrażanie, co to tak pomogło ci w tym sukcesie? Bo myślę, że inne koziołki z tamtego miasta chciałyby zaistnieć, o to doradź im coś.
Już tłumaczę.
No.
Najważniejsze to zrobić hol zakupowy z jedzenia słodkości.
A, rozumiem, że robiłeś już hole zakupowe, masz doświadczenie?
Nie.
Nie, no nie masz, nie masz, bo ty oglądasz, bo ty oglądasz hole zakupowe u ekspertów, czyli u mnie.
Minimum piętnaście tysięcy kalorii dziennie.
Chcesz się nauczyć.
Mm. Nie widziałem, Klaudia, żadnego twojego holu zakupowego, ale myślę, że są super.
Nie, w ogóle nie oglądałeś.
Nie. Ej, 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 nie obrażamy wafel na czacie, bez przesady, takich rzeczy tu nie piszemy.
Bartuś!
Klaudia wcale nie wygląda jak beczka smalcu, nie pisz takich rzeczy. Wyciszam cię.
Teresa, dziękuję bardzo.
Bezczelni ci ludzie są niektórzy, co?
No strasznie.
No, ja uważam, że to, że to bardzo niemiłe.
Madzia, dziękuję. Biorę walizkę i lecę do Dubaju. Mam to wszystko gdzieś. Uciekam. Na wakacje. <laughs> Dziękuję serdecznie za rękawice. Pomnóżmy coś, kochani. Żeby tutaj nie wygrał teraz yy, Jarek.
No o co chodzi z tym? Włączyłem coś w ogóle. Jakieś życzenie widza.
Król lasu. Dzięki, król lasu. Dziękuję.
Dziękuję, Kasia.
<laughs>
I wy chyba teraz jakieś punkty wbijacie, czy coś takiego. Chociaż nie wiem.
Marta.
Klauduśku, ale czemu ty mnie, myszko, obrażasz tak szczerze? Jesteś strasznie toksyczna.
Nic mnie nie, po, nie pomnożyła. O, Agnieszka, dzięki. Pomnożył w końcu pączki.
Dziękuję, Madzia.
Teresa.
Ej, mamy rękawice? Mamy rękawice w ogóle, kochani? Mamy mgiełkę.
Kasia, król lasu.
Wow! Jezus Maria, dziękuję!
Coś się, że wygra znowu. Nie, tylko nie to.
Dziękuję! Dziękuję za to! Jezus, jaki ten kotek jest piękny. Dziękuję, Darek. Dziękuję, znajdź coś. Jezus, Darek, dziękuję. Dziękuję Pierożki, dziękuję Blacksa.
No, przegrałam pewnie, no. Przegrałam trochę, no zobaczcie, no. Odrobinę.
Ja to robię. Dobra, dawaj Indora, Klaudia. Nie, tu, go, go, go. No nie, no przestań.
Masz rację.
No dobra, to nie rób.
Go, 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 goodbye, no.
No nie, no to nie rób, ale rób bitewkę. No nie rób, nie musisz tego Indora. Tylko tak, żeby tak pucio, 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 ale tak pucio. Ale bardziej. Musisz tak ruszać.
No, ruszam.
Ej, dawaj, zagrajmy, zagrajmy o świnkę.
Wiesz co mówię ci, weź przestań. Świnka i świnka i, i nie wiem, o goryla może, o goryla.
No to dobra, to, to słuchaj, to jak przegrasz? Nie, to jak przegrasz, to mówisz, dobra, o goryla, o goryla. Ale takiego, wiesz, u, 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 u.
<laughs> Przestań.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Ja nie jestem w zoo. Kończyło się.
Dobra, gramy o goryla, kochani, razy dwa.
Nie, nic nie gramy, bo specjalnie to robisz, żeby ludzie bardziej byli skłonni przyjść do ciebie, a nie do mnie. Bo wtedy będą wiedzieli, że Klaudia będzie udawała goryla. Nikogo nie będę udawała. Gramy uczciwie. Żadnych wyzwań. Monia, dzięki. Może pośpiewam wam później. Pośpiewam coś wam jeszcze.
Co ty mówisz, Klaudia? Chcę, dla mnie jesteś taką słodką małpką trochę.
Wiesz co?
A chciałabyś mieć małpkę na przykład?
Wiesz co, wy, wybacz mi, ale muszę na chwilę cię opuścić, dobra? Później się połączymy jeszcze. Wybacz.
Nie, nie idź.
Nie, muszę iść, muszę na chwilę teraz iść.
Klaudia. Dobra, uciekła.